Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Shisha Project. Nie będę Was już, już trzymać w niepewności. Dzisiaj dla Was specjalnie recenzja fajeczki e, Made by Love wandyhookah, firma wandyhookah. Dokładnie mówimy o modelu e, Wandy Universum jeden zero wersja Pro. Dzisiaj recenzja tej fajeczki pojawia się na kanale. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do wyglądu samej fajki, którą dla Was zmontuję, bo chcę e, konkretne elementy Wam e, poszczególnie omówić, właśnie w oparciu o wygląd między innymi, warto jeszcze wspomnieć, co tak naprawdę znajduje się w tym pudełku. Przypominam, że jest to wersja Pro. Wersja Lite się troszeczkę różni. O tych różnicach spróbuję Wam powiedzieć, ale to myślę już w innym odcinku. Być może zaopatrzę się również w fajkę wersji, e, wersji Lite. Skupimy się na wersji Pro. W pudełku znajdziemy między innymi taki certyfikat od firmy Wandy. Akurat ja kupowałem sobie ze sklepu, w związku z czym ja musiałem sobie tutaj sam wypełnić tutaj te luki, ale fajnie, że o czymś takim pomyślano. Jest to mimo wszystko fajny, fajny bajer. Jeżeli dostajemy również szczypce, naprawdę fajne, grube, dość spore szczypce. To wszystko znajduje się w pudełku w środku w tym zestawie. Standardowo już batchę, sitko, ja go już nie montowałem. E, prościutki, standardowy cybuch e, typu Masta. Ciekawie wyglądający, e, ciekawie wyglądający heater, który wygląda, słuchajcie, dokładnie tak. Tak, nie mylicie się, tutaj w środku wkładamy węgielki, zamykamy. Jest tu co prawda spora przestrzeń na temperaturę, nie testowałem go jeszcze, być może zrobię Wam testy, bo może to być ciekawy odcinek. I jeszcze bardzo fajna rzecz, dostajemy ustnik, do którego wystarczy tak naprawdę dokupić sobie jakiś rzemyk, sznureczek i można go śmiało sobie tutaj powiesić. Co ciekawe, ustnik jest dokładnie w takim samym kolorze jak nasza fajka wodna, w związku z czym naprawdę fajnie to wygląda i fajnie to się e, prezentuje. E, Jeszcze tutaj już nie zmieściłem węża, wąż sobie zobaczycie za chwileczkę, jak przeskoczymy do wykonania fajki wodnej. E, Za dużo tego, tego tak naprawdę dobra tutaj mam na stole, w związku z czym wszystko mi się nie zmieściło, ale nie bójcie się, za chwileczkę zobaczycie, jak wygląda wąż, bo to jest też ciekawy element.
Dokładnie tak, jak wygląda, już Wam pokażę e, trzon całej fajki wodnej, nasz korpus. E, w tym kolorze mamy również rękojeść do węża, całkiem masywną, całkiem sporą. E, I bardzo ładnie nam się prezentuje ta fajka wodna. Dlaczego chciałem ją Wam zmontować od podstaw? Otóż spójrzcie sobie, w wersji Pro między innymi mamy taki talerzyk z takim tutaj e, grawerem. Widzicie e, pod światło też tutaj mamy taki jakby liść, który jest tak właśnie e, zrobiony i fajnie, cieszy oko, całkiem ciekawie wygląda. My go sobie teraz zmontujemy z górą. Standardowo dostajemy też uszczelkę. Ja jej nie będę akurat dzisiaj potrzebować. Tutaj mamy już górę zmontowaną. Dodatkowo mamy e, dolną rurkę zanurzeniową z regulowanym dyfuzorem, czyli tak jak widzicie, dyfuzor możemy sobie regulować. Mamy tutaj te dziurki, możemy dać wyżej, niżej, jak nam się podoba, tak jak lubimy palić. Ten dyfuzor jest taki ustawiany, więc on może nam pójść zarówno niżej, jak i wyżej. E, co jest fajne, gwint, zerknijcie sobie, gwint jest naprawdę krótki, w związku z czym zakręcenie tego elementu tak naprawdę w tej fajce, to przekręcenie leciutko, musimy tylko dobrze złapać, leciutko e, dwa razy w jedną stronę. No i tutaj mamy, widzicie, całe nasze serce fajki wodnej, ale jeszcze zostaje nam bardzo fajnie i ładnie wykonany dzban. Ten dzban różni się troszeczkę właśnie w wersji też Light i wersji Pro. Tutaj mamy go naprawdę fajnie wykonanego. System klik. Po prostu wrzucamy fajeczkę, tak jak już Wam kiedyś pokazywałem, znajdujemy odpowiedni moment, odpowiednie miejsce, hop, zamykamy i cała fajeczka, jeszcze Wam tutaj pokażę, nam się prezentuje w fajny, naprawdę ładny sposób. Jest to dość spora fajka wodna, ale naprawdę ciesząca oko, z mnóstwem tak naprawdę gadżetów, które dostajemy w pudełku. Fajka, jeżeli chodzi o wygląd, moja opinia to jest dziewięć na dziesięć. Fajka bardzo mi się podoba, jest designerska, jest ciekawa. E, od razu Wam mówię, że ma system też zamkniętej komory, e, także closed chamber i przedmuchuje się, tutaj jakbym miał Wam to pokazać, po skosie do góry. O tym jeszcze będziemy mówić, jeżeli chodzi o wykonanie fajki wodnej, dlatego naprawdę fajka wygląda bardzo, bardzo elegancko i gwarantuję Wam, że jak ktoś by przyszedł do Was do domu i zobaczył taki model fajki wodnej, no to na pewno zawiesiłby na niej oko. Także dziewięć na dziesięć, jeżeli chodzi o wygląd. Przejdźmy sobie do wykonania tego produktu. Oczywiście obiecany wąż jest już przede mną. Jak możecie zobaczyć, jest w kolorze naszej fajki wodnej z fajnymi tutaj elementami, e, które bardzo fajnie wyglądają. I chcę Wam powiedzieć, zacznę sobie od małych minusów. Odwrotnie teraz. Zamiast plusów to minusy, ponieważ są tylko dwa malutkie według mnie minusy w tej fajce wodnej. E, je, i one skupiają się głównie właśnie na wężu, także skupimy się tutaj na naszym wężu.
Jeden to jest kwestia, że niektórym może nie przypaść do gustu ciężki, naprawdę ciężki, masywny, uwierzcie mi na słowo, wąż do tej fajki wodnej. My już przyzwyczajeni do tego, mnie to aż, aż tak osobiście wielkiej różnicy nie robi, ale spotkałem się z osobami, którym troszeczkę ten wąż po prostu przeszkadzał, przez to, że był taki masywny, taki ciężki. Dla mnie robi fajny efekt, fajne wrażenie wizualne, oczywiście tutaj jak najbardziej, dlatego za wygląd ma też dziewiątkę ta fajka wodna, ponieważ on naprawdę robi fajne, pozytywne wrażenie. Ale no tak jak mówię, niektórym może nie przypaść do gustu ciężar tego węża. I teraz idąc dalej, kolejnym mi się wydaje takim malutkim minusem jest wykonanie silik-, silikon, który jest użyty w tym wężu. On jest taki mało elastyczny, bardziej taki twardy, zbity, ale jestem w stanie usprawiedliwić to tym, że najprawdopodobniej tworząc, y, po prostu tą fajkę wodną, skupiono się na tym, żeby ten silikon, zobaczcie, nam się też nie zaginał, był mniej elastyczny, a bardziej wytrzymały podług ciężaru tego właśnie, e, tutaj ustnika, e, jaki mamy, tej rękojeści, jakiej mamy w tym, e, w tej fajce wodnej. Więc jest to naprawdę taki minimalny, e, minimalny minus, jeżeli chodzi o wykonanie. Reszta już jest jak najbardziej na bardzo, bardzo fajnym poziomie. Po pierwsze, komponenty w wersji Pro to jest stal nierdzewna, dlatego to już jest ogromny plus, mamy nierdzewkę, fajka posłuży nam przez lata. Dodatkowo to, co już pokazywałem Wam wcześniej, regulowany dyfuzor bądź dyfuzor kompletnie zdejmowalny, możemy sobie palić bez dyfuzora, możemy palić z dyfuzorem, to od nas tak naprawdę zależy. Bardzo fajny kształt i bardzo fajnie wykonane, naprawdę solidne szkło. E, idąc dalej, e, close chamber, czyli właśnie przedmuchiwanie komory, czyli przedmuchiwanie szybsze tej komory, e, które też tak naprawdę idzie w parze z Purge systemem, czyli tym systemem przedmuchiwania, który przedmuchuje nam fajkę po skosie do góry i daje to fajny taki designerski wygląd. W ogóle to, co Wam muszę też powiedzieć, to to, że mamy tutaj dokładnie trzy kulki w środku i tak jak widzicie, nie ma ujścia. One są w środku tak naprawdę i to ujście jest wokół po pierścieniu tutaj, jaki mamy. Także naprawdę fajnie to wygląda, jak przedmuchujemy fajkę do góry. Bardzo dobrze też wykonany płaski talerzyk, bardzo brawa wielkie, dlatego że fajnie to wygląda, wygląda to wszystko naprawdę bardzo porządnie. Także mały minusik, jeżeli chodzi o wąż, ocena za wykonanie dziewięć na dziesięć, jeżeli chodzi o tą fajkę wodną. Naprawdę bardzo dobra robota. Setup na dziś zapewne Was nie zdziwi, dlatego że palę dokładnie na bardzo podobnym setupie, zmieniłem tylko węgielki sobie jak w zeszłym tygodniu. Chciałem mieć porównanie, punkt odniesienia do palenia z zeszłego tygodnia. Oczywiście dziś recenzuję dla Was Wandy Universum jeden zero wersja Pro. Zapalimy sobie na U P G Big, tak samo jak w zeszłym tygodniu. Do tego Oduman Ignis Revo ląduje nam na topce. Smak ponownie Xanti Stardust. I do tego tym razem węgielki Gorilla. Także idę rozpalać węgielki i za chwilę jestem.
Jak widzicie, ja już fajeczkę rozpaliłem, a nasza Wandy Hookah jest rozpalona. Pokażę Wam obiecany Purge System, czyli przedmuchiwanie tutaj komory. Jak widzicie, fajnie leci nam to po skosie do góry i omówię dla Was jakość palenia na tym produkcie. Jeżeli miałbym powiedzieć właśnie o jakości palenia, wezmę sobie jeszcze jednego buszka. Palimy oczywiście Xanti i Stardust smaczek tak jak tydzień temu. Jest on, mówię, dość nietypowy, ciekawy, ale jest w pełni wyczuwalny, to Wam mogę powiedzieć od razu. A jakie chmurki jestem w stanie zrobić, zobaczcie sami. Bez problemu, leciutko wciągam. Mamy tutaj regulowany dyfuzor, możemy zdjąć dyfuzor, możemy się pobawić, więc naprawdę ta jakość palenia na tej fajce wodnej jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i stoi na wysokim poziomie. Gdybym miał porównać do, tak, do innych fajek wodnych, dałbym tutaj solidną ósemeczkę, także osiem na dziesięć, jeżeli chodzi o jakość palenia. No dobra, przyszedł czas na cenę do jakości. Co mogę Wam powiedzieć o cenie do jakości? Po pierwsze, cena to około siedemset osiemdziesiąt złotych. Jest to dość wysoka cena, ale musimy pamiętać, że dostajemy naprawdę ładnie i solidnie wykonany produkt. Cieszy oko, wygląda naprawdę fajnie, a jakość komponentów i wszystko naprawdę ze sobą ekstra współgra i bardzo dobrze się komponuje. Jeżeli chodzi o jakość tego produktu, no to nie ma, nie mam co, co, co w sumie zarzucić poza, poza mówię, tym wężem i tym malutkim mankamentem, ale mm, jeżeli chodzi o cenę, no to jest to dość spora cena, ale również musimy pamiętać, że w zestawie dostajemy tak naprawdę nakładkę, cybuch, szczypce, ustnik. Sam ustnik potrafi kosztować taki lepszy, powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, w związku z czym mamy tutaj taki produkt naprawdę kompletny z różnymi takimi gadżetami, gratisami, które dostajemy w pudełku w środku. Um, I myślę, że oceniłbym cenę jako osiem na dziesięć. To jest naprawdę też mimo wszystko wysoka ocena. No dobra, przyszedł czas na podsumowanie produktu, czyli Wandy Universal jeden zero wersja Pro. W mojej opinii jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry produkt. Cena jest, myślę, adekwatna, biorąc pod uwagę wszystko, co mamy w pudełku oraz naprawdę fajną, ładnie wyglądającą, ciekawie wykonaną, z nowoczesnymi już elementami i naprawdę dobrymi rozwiązaniami, takimi jak właśnie zamknięte, jak komora, przedmuchiwanie, dyfuzor i inne tutaj bajery. Wszystko to mamy jeszcze dodatkowo okraszone naprawdę fajnym wyglądem. Więc ocena ogólna to osiem i pół na dziesięć. Fajka Wandy ląduje w ulubionych, jeżeli chodzi o Shisha Project. Naprawdę uważam, że jest to bardzo dobry produkt. Dzięki Wam wielkie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień standardowo, także trzymajcie się i łapcie tego bucha.